Ten hotel serwuje drinki dwadzieścia cztery godziny na dobę. O, mam waszą uwagę. Assalamu alaikum. Ostatni raz jesteśmy w Hurghadzie. W tym tygodniu. Witam w hotelu, który jest w Egipcie. Ma nazwę po statku, a wzoruje się na grecki. Zapraszam do Titanic Palace. Lokalizacja. dziesięć kilometrów od lotniska w Hurghadzie. Bliziuteńko. Blikutko. Hotel ma bardzo ciekawe sąsiedztwo, bo sam Jaz Aquamarine.
Andrzej to zadufany w sobie buc. O, o. Przepraszam. O, to nie moje słowa, to Cyceron.
No a wiadomo, sąsiad nie może mieć lepiej. Bo niby czemu? Bo złodziej to pewnie nakradł, tak? Pokoje. Od czterdziestu metrów kwadratowych. Duże, ale dopłać do swim-upa. Co będziesz na wakacjach oszczędzał? Zaimponuj rodzinie. Ale jak każda wspaniała rodzina ma trupa w szafie, tak Titanic ma pokoje błagające o remont. Hotel wybudowany piętnaście lat temu. Ostatnia renowacja miała miejsce pięć lat temu. I już chyba czas na kolejną. Basenów tyle, ile gwiazd na niebie. Na jeden nowy w Jaz Aquamarine Titanic stawia kolejne trzy. Co by sąsiad nie miał lepiej. Baseny są ogrzewane, więc na zimę jak znalazł. Znajduje się tu również pokaźny aquapark, więc twoje dziecko będzie miało co tu robić. Morze. Piasek, molo, disco polo. Chłe, chłe.
Kici, kici, tu kocica.
Jak na Hurghadę ładna rafa koralowa. Ogólnie na terenie hotelu bardzo dużo leżaków, więc nie musisz latać i rezerwować. Jedzenie ogólnie smaczne i bardzo różnorodne. Kolacje wieczorne, tematyczne, nie ma monotonii. Na śniadania serwują świeżo wyciskane soki, no i ultra all excuse me. I lobby bar dwadzieścia cztery godziny na dobę. I restauracja mongolska to jest ogień. Animacje są jak najbardziej w porządku. Te dla dzieci i te wieczorne i te w ciągu dnia. Chociaż pojawiają się głosy, że animatorzy trochę zlewają swoją pracę i okazjonalnie poproszą cię o napisanie opinii. Zacznijmy od tego, że to jest hotel dla rodzin i na wyjazdy ze znajomymi. No bo drinasy po północy. Czas na nocne Polaków rozmowy. Jeśli chcesz na siebie zwrócić uwagę obsługi, zacznij krzyczeć, że w Aquamarine jest lepiej. Bardzo dobre all inclusive. Mimo tego, że mogliby już go odświeżyć, Titanic jest godny polecenia i